Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich przybyłych i tych, którzy dotąd nie mieli okazji brać udziału w katechezach chrzcielnych, i tych, którzy przygotowują się do odpowiedzialnego zadania rodziców bądź chrzestnych. Szczególnie zaś serdecznie witam tych, którzy są tutaj co miesiąc i już, można powiedzieć, są stałymi bywalcami tej imprezy. Być może są tutaj tacy, którzy od sierpnia przez wszystkie miesiące byli obecni. Na pewno mówiący te słowa jest jednym z tych ludzi. I tych wszystkich, którzy razem z nami zagłębiają się w ten niezmierzony ocean wód łaski, której pierwsze wylanie następuje właśnie w sakramencie Chrztu Świętego. Tak się stało, że właśnie woda została kluczem naszych katechez. I stąd tytuł całego tego cyklu Pozwól płynąć wodzie oraz ten motyw, od którego wychodziliśmy i który podczas tych miesięcy naszych spotkań powtarzał się. Woda, której ktoś postawił tamę, ograniczył jej przepływ. Ponieważ jeśli łaskę, czyli udzielanie się Boga człowiekowi, można porównać do rozlewania się wody, to my wiemy, że tej wodzie przez wielkie W, czyli łasce Boga, która działa w sercu człowieka, nie można stawiać tamy. Nie można powiedzieć jej, nie płyń dalej, ponieważ to jest łaska samego Boga. A może się tak dziać, jak wiemy. I to jest pewien paradoks, ponieważ ta woda nie ma granic. Łaska Pana Boga nie daje się ograniczyć. Nie daje się za wyjątkiem tego jednego przykładu, kiedy człowiek stawia jej tamę. Ponieważ Pan Bóg ze swoją łaską wchodzi tam, gdzie je został wpuszczony. I dlatego tak bardzo troszczymy się, może nie bardzo i może nie wszyscy, ale Kościół troszczy się o to, żeby przygotować się do sakramentów, ponieważ łaska Boża nie wlewa się za kołnierz, nie wlewa się wszystkim równo i nie wlewa się jakimś magicznym obrzędem, tylko łaska jest dana i musi być przyjęta. I tak zrodziła się idea inicjatywy Woda bez granic, którą można śledzić. Ci z nas, którzy mają internet, na pewno wiedzą, co to za inicjatywa, a ci, którzy nie wiedzą, niech czują się zaproszeni. Inicjatywa, która jest poświęcona katechezie skierowanej do ludzi dorosłych. Właśnie akurat nie do dzieci, tylko do dorosłych. Katechezie, która pogłębiałaby przeżywanie sakramentów Kościoła. Wiemy doskonale już, że potrzeba takiej katechezy. W Kościele w Polsce widać to aż zanadto.
Będzie widać jeszcze bardziej. Dziś po tych kilku miesiącach myślę sobie w zasadzie, że tytuł tych katechez mógł brzmieć jednak trochę inaczej. I zamiast pozwól płynąć wodzie, mógłby brzmieć pomóż płynąć wodzie. Ponieważ łasce Bożej nie wystarczy nie przeszkadzać. Łasce Bożej nie wystarczy pozwolić płynąć. Trzeba jej jeszcze pomóc płynąć. Przed laty miałem takie spotkanie z matką dziecka, które przygotowywało się do pierwszej komunii świętej. Po raz pierwszy miało przyjąć sakrament także pokuty i pojednania. I ta matka mówi do mnie: my wprawdzie, proszę księdza, nie chodzimy regularnie do kościoła, ani do sakramentów nie przystępujemy, ale my nie chcemy przeszkadzać dziecku. Niech ono samo wybierze, czy jest to dla niego ważne, czy nie jest ważne. Dajemy dziecku tę szansę, by dokonało takiego wyboru. Po pierwsze, oczywiście rodzi się pytanie, jak dziewięciolatek może wybrać, czy żyć sakramentami, czy nie, czy modlić się, czy się nie modlić, czy wierzyć w Boga, czy nie wierzyć. To jest bardzo ciekawe pytanie. Nie pamiętam już, czego wtedy zadałem, czy nie. Ale to po pierwsze. A po drugie, niby na jakiej podstawie dziecko ma dokonać tego wyboru? Na podstawie czego? Że postawimy go na rozstaju dróg i idź sobie gdzie chcesz? Wybierz sobie co chcesz? Czy dziecko ma dokonać wyboru na podstawie tego, że rodzice nie blokują mu dostępu pójścia do kościoła? Dziewięciolatek sam się wybierze i pójdzie? A może rodzicom każe, by poszli z nim? A przecież równocześnie nie chodzą z tym dzieckiem do meczetu, czy do bożnicy, czy do cerkwi prawosławnej, żeby sobie dziecko pooglądało wszystkie może opcje i wybrało spośród nich. Nie usłyszałem też wtedy odpowiedzi na jeszcze jedno pytanie, które zadałem. A co państwo robią, żeby nie tylko nie przeszkadzać dziecku, ale żeby mu pomóc skuteczniej znaleźć Pana Boga, poznać Go, zaprzyjaźnić się z Nim? Co państwo robią, żeby to dziecko mogło Pana Boga szybciej znaleźć, zamiast po omacku go szukać? Skoro nie modlą się państwo z dzieckiem, skoro nie bywają państwo w kościele z dzieckiem, skoro sami państwo nie przystępują do sakramentów świętych od lat, to jak pomogą państwo wybrać dziecku tę drogę? Wracam raz jeszcze do tego cytatu z katechizmu Kościoła katolickiego, który już tu był przywoływany. Czytamy tam, że chrzest dzieci ze swej natury wymaga katechumenatu pochrzcielnego. Ten katechumenat to oczywiście wprowadzenie w tajemnicę wiary, czyli katecheza, która następuje po chrzcie. Nie chodzi tylko o późniejsze nauczanie, lecz o konieczny rozwój łaski chrztu w miarę dorastania osoby.
I temu właśnie procesowi, o czym doskonale wiedzą siedzący tu rodzice, nie wystarczy nie przeszkadzać. To jest za mało, żeby nie przeszkadzać łasce działać. Dar Boga jest udzielony, można powiedzieć, w zarodku, jakby w ziarnie. Łaski Bożej nie otrzymujemy jako zrealizowanego daru, choć jest to dar samego Boga. Dostajemy go niejako jako ziarenko, które trzeba wrzucić w odpowiednią glebę, trzeba zadbać o konieczne nasłonecznienie tego miejsca, o wilgoć, doglądać, pilnować, wyrywać chwasty, odstraszać szkodniki, żeby to wyrosło, żeby coś z tego było. Używając jeszcze innej analogii, też wziętej z Ewangelii, łaska dana jest jak talent, czyli jak jakiś konkretny dar, jakiś konkretny pieniądz, jakieś konkretne bogactwo, którego nie wystarczy zabezpieczyć przed złodziejami, zamknąć w sejfie, zakopać pod dębem. Niepomnożenie tego daru, tego bogactwa już samo jest w sobie stratą. Kto nie pomnożył, już stracił. Ponieważ niepomnożony talent to wygląda na przykład tak, jak przychodzi do spowiedzi świętej 50-latek i spowiada się jak dziewięciolatek nadal. I nadal nie słucha mamusi, i nadal nie mówi paciorka, i nadal nie chodzi do kościoła, no może kościółek to nie pada, ale i nadal. I widzi tylko tę sferę. Nic już więcej nie zobaczył. Został na poziomie dziewięciolatka, które przygotowuje się do spowiedzi świętej z książeczki do pierwszej komunii świętej. Jakby jego grzechy nie ewoluowały, to byłoby doskonale, gdyby został na poziomie grzechów dziewięciolatka, ale nic bardziej mylnego. Ludzie zresztą dzisiaj nauczyli się łatwo szafować taką frazą: proszę księdza, straciłem wiarę. I za tą frazą chowają wszystkie te swoje niechęci, lenistwa, zgorszenia. Wiele zresztą różnych spraw się za tym kryje. Ale bardzo rzadko zdarza się, że ktoś pyta o przyczynę tej utraty wiary. A nierzadko bywa tak, że rzeczywiście ktoś doświadczył czegoś trudnego, jakiegoś traumatycznego doświadczenia, utraty pracy, choroby, śmierci osoby bliskiej, czasem nieludzkiego potraktowania czy wykorzystania przez ludzi, także przez ludzi Kościoła. Ale jeszcze samo to doświadczenie nie wyrywa nam tej rośliny wiary z serca i nie wyrzuca jej. Ono na pewno wystawia na próbę tę wiarę i to, co ludzie nazywają utratą, bywa czasem efektem zwyczajnego porzucenia tej rośliny, zostawienia jej, a ona po prostu zarasta chwastami. Być może dopiero po latach zorientujemy się, gdzie ona jest, bo straciliśmy ją z oczu, bo te wszystkie sprawy naszego życia, może i ważne, przesunęły na drugi plan.
To, czym jest wiara. Zagłuszyły to wszystko, o cośmy się troszczyli. Z jakichś tam powodów, na jakimś tam etapie życia człowiek przestaje się troszczyć o wiarę i dlatego ją traci. Nie dlatego, że Pan Bóg odwraca się do niego tyłem i mówi: już cię nie lubię. Czy zresztą nie doświadczamy tego w naszym powołaniu? Pytam siedzących tutaj małżonków, pytam też siebie jako księdza. Zresztą każdy z nas ma jakieś życiowe powołanie. Przecież z taką samą łatwością można powiedzieć o swoim mężu czy o swojej żonie: już się nie kochamy. Kochaliśmy się, ale już się nie kochamy. Albo przestałem ją kochać, albo przestałam go kochać. W sądach bardzo często pada to zdanie, także w sądach kościelnych. Podczas procesów o stwierdzenie nieważności małżeństwa pada to zdanie: już się nie kochamy. Miłość wystygła. Ale właśnie stosując to porównanie, można powiedzieć, że ogień w kominku może przestać się palić rzeczywiście z tej prostej przyczyny, że przestaniemy tam dokładać. Teraz to w ogóle robię złą kampanię, bo już nie wolno podobno palić węglem, drewnem w kominkach już nie wolno palić. No więc nieważne, czym palimy, w każdym razie każdy z nas siedział przy ognisku. Jak się przestaje dokładać, jak się wypali drewno, to nie ma ogniska, dopóki się nie wypali. Jeszcze przez jakiś czas się będzie palić. Potem nawet jeszcze będzie się żarzyć. Ale ostatecznie bez dokładania, choćby dmuchać nie wiadomo jak, i tak zgaśnie.